Cześć, jestem Pawcio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej kariery w FIFA 19 klubem RB Lipsk. W dzisiejszym odcinku zagramy ćwierćfinałowe spotkanie w Pucharze Niemiec z klubem Hoffenheim. Tak się prezentuje reszta par tego pucharu. Poza tym zagramy dwa spotkania z Olimpikiem Marsylia w ramach 1/16 finału Ligi Europy. Tak się prezentuje reszta par i jeszcze przesymulujemy spotkanie z Eintrachtem, Stuttgartem oraz ligowe spotkanie z Hoffenheim. Tak się dla nas miesiąc luty zakończy i w miesiącu marzec kolejne dwie symulacje z Nürnbergiem oraz Augsburgiem i dosymulujemy do spotkania z Schalke. Przed nami ćwierćfinałowe spotkanie w Pucharze Niemiec. Gramy to spotkanie u siebie z Hoffenheim. Zagramy w strojach podstawowych. Hoffenheim zagra w trzecim komplecie. Zagramy składem rezerwowym oprócz naszego lewego obrońcy Saracchiego, bo za niego nie mamy żadnego zmiennika. Zaraz zaczynamy ten mecz. Ćwierćfinałowe spotkanie w Pucharze Niemiec RB Lipsk na własnym stadionie podejmie Hoffenheim. Zaczynamy ten mecz. Mukiele, zobaczmy, Sabitzer, pierwszy strzał na bramkę, jeszcze będzie dobitka i to jest pierwsza bramka w minucie piątej. Bramkę strzela bodajże nasz środkowy pomocnik defensywny Adams. Zobaczmy, oczywiście zawodnik z numerem 14. No i dobrze, szybko obejmujemy prowadzenie. No i naprawdę to może cieszyć trenera, czyli mnie. Zobaczmy tutaj piękne podanie do Sabitzera, ten próbował strzelić, strzał zablokowany, ale Adams zgarnął tą piłkę i strzelił na 1-0. Znakomita piłka do Saracchiego, zobaczmy, Saracchi dośrodkowanie na Poulsena, Poulsen 2-0, minuta 15 i wygrywamy już 2-0 z Hoffenheim. No naprawdę super strzelec Poulsen, wysoki i silny zawodnik, pakuje z głowy tą piłkę do bramki. Znakomite dośrodkowanie od Saracchiego, zobaczmy to jeszcze raz, ładne podanie od Haidary do Saracchiego, Saracchi dośrodkowanie i Poulsen wysoki pokonał bramkarza, wygrywamy już 2-0 po 15 minutach. Zobaczmy Kramaric strzał na bramkę, ale Mvogo czujnie w bramce. Haidara, zobaczmy, znakomita piłka, Sabitzer broni bramkarz, znakomita interwencja bramkarza Hoffenheim. Mukiele może dośrodkowanie takie piękne, co za gol w 32 minucie tego spotkania. Odwrócony zawodnik Sabitzer bodajże jeszcze z piętki, no. Stadiony świata ta bramka, Sabitzer na 3-0 w minucie 33. Zobaczmy dośrodkowanie od Mukiele i zobaczmy, jak to zrobił Sabitzer, no znakomicie, znakomity strzał Sabitzera, 3-0. Koniec pierwszej połowy i tego jeszcze w serii nie było. Wygrywamy do przerwy z Hoffenheim w ćwierćfinale Pucharze Niemiec aż 3-0. Znakomita bramka Sabitzera, ale znakomita nasza gra. Hoffenheim miało jedną dobrą sytuację, 4 strzały, 2 celne. Hoffenheim, my mieliśmy 6 strzałów, 6 celnych, ale co z tego, skoro my mamy 3 bramki i mogliśmy mieć jeszcze czwartą. Zaczynamy drugą część spotkania. Hoffenheim wyszło w takim składzie, no prawie podstawowy. Kilku zawodników jest tylko rezerwowych, na przykład podstawowym jest Kramaric, Wilson, Cyprian, Bonaventura, Vogt, Schulz czy bramkarz Baumann, a mimo tego Wygrywamy 3-0. Zobaczmy, Schulz, dośrodkowanie w pole karne znakomite i to jest pierwsza bramka dla Hoffenheim. Bramka na 3-1. Znakomicie tam wszedł Cyprien i niestety zamienił to dośrodkowanie Schulza na bramkę. Zobaczmy powtórkę. Tutaj Schulz ładnie zwiódł Mukiele. Dośrodkowanie w pole karne, no i tutaj błąd Adamsa, ale czemu Adams krył tak dużego Cypriena, to nie mam pojęcia. 3-1. Ależ znakomita akcja, zobaczmy jeszcze Poulsen strzał na bramkę. To była przepiękna akcja, ale niestety broni Baumann. Saracchi, Sabitzer, Saracchi, Sabitzer, niestety słupek. Sabitzer, znakomita piłka do Smyfrowa. Smyfrow, ale goni go Kaderabek. Jeszcze Smyfrow, zobaczmy takie dośrodkowanie. Poulsen z piętki do Eggesteina. Znakomita asysta. I to już jest koniec Hoffenheim w tym Pucharze Niemiec, w tej edycji Pucharu Niemiec. Eggestein na 4-1, to już jest koniec, to jest zwycięstwo nasze i to naprawdę pewne. Hoffenheim w drugiej połowie dużo lepiej grało niż w pierwszej, ale zobaczmy, tutaj jeszcze z piętki założył dziurę obrońcy Hoffenheim, podał tą piętką podał do Eggesteina i 4-1 i to jest koniec tego spotkania. Przechodzimy do półfinału Pucharu Niemiec, pokonując w pięknym stylu drużynę Hoffenheim 4-1, 10 strzałów, 8 celnych, nasza drużyna Hoffenheim 6 strzałów i 3 celne. Zobaczmy sobie, Borussia Dortmund zaczęła mecz z Fortuną Düsseldorf. Tak się prezentują wyniki w ćwierćfinale Pucharu Niemiec. Do półfinału awansują Freiburg, Bayern Monachium, RB Lipsk oraz Borussia Dortmund. Nagroda z turnieju 1 265 000, przełożone spotkanie z Borussią Mönchengladbach i niestety Emil Forsberg został sprzedany do klubu Burnley za kwotę 46 milionów i 100 tysięcy. Kolejka 22, mamy spotkanie z Eintrachtem, zagramy takim składem, pół skład podstawowy, pół skład rezerwowy, bo za kilka dni gramy spotkanie z Olimpikiem Marsylia. Widzieliśmy w tabeli, zajmujemy miejsce trzecie, pierwszy Bayer Leverkusen, drugi Bayern Monachium, ale jeżeli wygramy, to wrócimy na pozycję lidera bodajże. Zobaczmy mecz z Eintrachtem, Jovic strzela bramkę i 2-2, dwie bramki Sabitzera i bramka Willeny i Jovicia. Przed nami kolejny trening, na treningu będą trenowali Bruma oraz Mukiele. Tak on się prezentował. 1/16 finału Ligi Europy, gramy z Olimpikiem Marsylia, gramy to spotkanie na wyjeździe we Francji. Zagramy w strojach wyjazdowych, Marsylia zagra w strojach podstawowych. Zagramy najsilniejszą możliwą jedenastką, jaką do tej pory mogę złożyć i zaraz zaczynamy. 1/16 finału Ligi Europy, Francja i Olympique Marsylia podejmie na własnym stadionie RB Lipsk. Zaczynamy ten mecz. Gbamin, zobaczmy, Forsberg, pierwszy strzał na bramkę, znakomity gol, minuta 8 i samo okienko, w samo okienko przymierzył Emil Forsberg, znakomity gol tuż na początku tego spotkania i cieszą się z bramkarzem rezerwowym Mvogo. Zobaczmy, Gbamin ładnie tutaj znalazł Forsberga, Forsberg przyjął, ustawił piłkę i pokonał bodajże Mandandę.
Bruma, zobaczmy fatalny błąd Olimpiku Marsylia, Forsberg, ale Mandanda czujnie w bramce, jeszcze będzie rzut rożny w minucie 31. Zobaczmy, Havertz, znakomite dośrodkowanie, strzał na bramkę, minimalnie koło słupka, strzelał bodajże Danny da Costa. Gbamin, znakomita piłka do Wernera, Timo Werner, sytuacja sam na sam, Werner, 2-0. Minuta 35 i Mandanda znowu musi wyjmować piłkę z siatki. Nasz niezawodny napastnik Timo Werner dostał znakomite podanie od Gbamina i wykorzystał to. Wykorzystał, myślę, że wzrost Mandandy, bo Mandanda to jest naprawdę niski bramkarz. Zobaczmy, jaka dziura, w ogóle ładny przechwyt w środku pola i Werner strzelił, Mandanda bez żadnych szans, 0-2. Koniec pierwszej połowy i wygrywamy we Francji 2-0. Mamy dwie bramki na wyjeździe, to jest znakomity wynik. W ogóle gramy naprawdę dobrą piłkę. Olympique Marsylia coś próbuje tworzyć, ale brakuje im ostatniego podania. Przy okazji robią dużo błędów w środku pola. Dwa strzały, jeden celny Marsylii. My oddaliśmy 7 strzałów, 5 celnych. Marsylia, musimy naprawdę uważać, bo są tam zawodnicy, którzy mogą strzelić gola, typu Jonas, Balotelli albo Payet. Werner, znakomita piłka do Kaja Havertza. Havertz, zobaczmy, Kai Havertz jest już w polu karnym, Havertz, sam Havertz! Mandanda, znakomita interwencja, ale naprawdę Havertz przebiegł pół boiska. Jeszcze zdołał oddać strzał, a teraz mamy rzut rożny. Zobaczmy, Forsberg, dośrodkowanie na Wernera, ale Marsylia oddala niebezpieczeństwo. Znakomita akcja, Havertz jeszcze do Poulsena. Jak ta piłka przeszła, Poulsen, Werner. 0-3 we Francji z Olimpikiem Marsylia. Naprawdę znakomita to była akcja od bramkarza, który podawał do obrońcy, do podania do Wernera. Naprawdę znakomita akcja. Havertz tutaj bardzo przypadkowo, tutaj błąd Luisa Gustavo i Werner na 3-0. Koniec tego spotkania, wygraliśmy we Francji z Olimpikiem Marsylia aż 3-0. Powiem wam, że Marsylia nie pokazała dużo w tym spotkaniu, tak naprawdę nie pokazała nic w tym meczu i zasłużenie przegrała 3-0. 11 strzałów, 9 celnych, nasza drużyna Olympique Marsylia 6 strzałów i 2 celne. Pewne zwycięstwo w pierwszym meczu, zobaczmy inne wyniki. Celtic wygrał z Chelsea, Sabitzerowi naprawdę ulżyło. Kolejka 22 i mamy spotkanie z Stuttgartem, zagramy takim składem, prawie cały skład rezerwowy, tylko kilku zawodników zostało z pierwszego składu. Zobaczmy, gramy to spotkanie na wyjeździe, więc będzie ciężko. No i niestety przegraliśmy mecz ze Stuttgartem 2-1. Dla naszego zespołu strzelił Poulsen, ale dla Stuttgartu strzelił Finnbogason i Gomez. Tracimy 3 punkty. Przed nami kolejny trening. Smithrow, dziękuję za częste występy. Przed nami rewanżowe spotkanie w 1/16 finału Ligi Europy. Gramy spotkanie u siebie w Niemczech.
Gramy oczywiście z Olimpikiem Marsylią, zagramy w strojach podstawowych, Marsylia zagra w strojach wyjazdowych. Pierwszy mecz wygraliśmy 3-0, zagramy w takim samym składzie jak poprzednio. Zaraz zaczynamy ten mecz. Rewanżowe spotkanie w 1/16 finału Ligi Europy RB Lipsk na własnym stadionie podejmie Olympique Marsylia. W pierwszym meczu we Francji RB Lipsk wygrało 3-0. Zobaczmy, jak będzie w meczu drugim. Zaczynamy. Zobaczmy strzał na bramkę, znakomite podanie i gol! Minuta czwarta i Timo Werner strzela gola. Zobaczmy, cóż za cieszynka do fanów z Olimpiku Marsylia z Francji. Zobaczmy, znakomita piłka i tutaj Kampl tak podbił i Werner w samo okienko, no może nie w samo okienko, ale naprawdę przepięknym strzałem pokonuje bramkarza Marsylii Mandandę 1-0. Zobaczmy, znakomita piłka do Jonasa. Jonas! Znakomita interwencja Gulácsiego, wygrał ten pojedynek 1-1. Günter dośrodkowanie w pole karne, Jonas i to jest wyrównanie 1-1, minuta 40. W dwumeczu będzie 4-1. Jonas strzela bramkę z główki, tam błąd obrońcy, zobaczmy, Günter, dośrodkowanie z prawej części boiska na głowę Jonasa, błąd tutaj zawodnika z numerem 6, kto to jest? Tutaj bodajże Upamecano, nie, przecież Upamecano nie gra, to Konate popełnił błąd i jest 1-1. Koniec pierwszej części spotkania, na razie remisujemy z Olimpikiem Marsylia 1-1, no Marsylia musi strzelić jeszcze 3 bramki, zobaczmy statystyki tego spotkania. Marsylia 3 strzały, 3 celne, nasza drużyna 4 strzały, 2 celne. Na razie mamy ten mecz pod kontrolą, mamy 3 bramki przewagi, licząc dwumecz, więc na razie spokojnie, zaczynamy drugą połowę. Werner, świetna piłka, Bruma. Zobaczmy, Bruma w polu karnym, Bruma, ładne podanie Forsberg i jest 2-1 w minucie 48. Znakomita piłka od Wernera do Brumy. Bruma skorzystał ze swojej prędkości, jest bardzo szybkim zawodnikiem, popędził lewą stroną boiska. Tutaj, jak widzimy na powtórce, i podał do Forsberga, a ten pokonał Mandandę 2-1, dwumecz 5-1. Zobaczmy, Werner, chrapka na trzecią bramkę, jeszcze Bruma. Oj, fatalne tutaj podcięcie. Pierwsze podcięcie Wernera było naprawdę dobre, zobaczmy, ale tutaj już Bruma no troszeczkę za mocno jednak, żeby strzelić trzecią bramkę w tym meczu. Znakomita akcja, zobaczmy, Forsberg, dośrodkowanie w pole karne, Havertz. Znakomita interwencja Mandandy. Koniec tego spotkania, wygraliśmy drugi mecz z Marsylią, wygraliśmy 2-1, pierwszy mecz wygraliśmy 3-0, co daje nam w dwumeczu awans oczywiście aż 5-1, pewne zwycięstwo, pewne przejście francuskiej drużyny, 10 strzałów, 6 celnych w tym spotkaniu nasza drużyna, Olympique Marsylia 3 strzały, 3 celne. Myślałem, że to będzie naprawdę dużo cięższa przeprawa, ale Udało się wygrać 5-1 i widzimy tutaj Chelsea u siebie pewnie z Celticiem 4-1. Nagroda z turnieju z Ligi Europy dostaliśmy pół miliona. 1/16 finału Ligi Europy za nami, zobaczmy, kto awansował. Nasza drużyna, czyli RB Lipsk, Chelsea 5-3 z Celticiem, Milan, Valencia, Real Betis spokojnie, tutaj mamy Stade Reims, wyeliminował Sevillę, naprawdę nie spodziewałbym się. Arsenal, Bayer Leverkusen, zobaczmy Rangersi, Borussia Dortmund wygrywa dzięki bramkom strzelonym na wyjeździe z Dynamo Kijów, Inter, Napoli, zobaczmy, kto tutaj jeszcze jest, jeszcze cztery drużyny, Schalke, Benfica, Lazio i Genk pokonuje Olympique Lyon, naprawdę duża niespodzianka i 1/8 finału Ligi Europy i gramy z Borussią Dortmund, czyli można powiedzieć takie ligowe spotkanie, bo dwie drużyny z Niemiec, Napoli z Chelsea, Valencia z Schalke, Genk z Stade Reims i Arsenal z Lazio, Benfica z Milanem, Real Betis z Interem i Rangersi z Bayerem Leverkusen. Kolejka 23, mamy spotkanie z Hoffenheim, zagramy składem podstawowym, tylko dwie zmiany w składzie były, bo Hoffenheim zajmuje czwarte miejsce w tabeli, my zajmujemy miejsce trzecie. Musimy ten mecz wygrać, jak chcemy bić się o mistrzostwo. Jesteśmy sąsiadami w tabeli, bo my zajmujemy miejsce trzecie, a Hoffenheim czwarte, tam jeden punkt różnicy jest między nami. Hoffenheim ostatnie trzy spotkania, trzy zwycięstwa, Werner w 7 minucie z karnego i jest wygrana 2-1, dołożył jeszcze Forsberg, martwi mnie kontuzja Saracchiego, a dla Hoffenheim jednym trafieniem odpowiedział Kramaric. Drużynie Hoffenheim nie udało się odpowiedzieć za Puchar Niemiec, co wyeliminowaliśmy ich w ćwierćfinale, a przed nami kolejny trening. Zawodnik zawieszony Gbamin, kontuzja zawodnika Marcelo Saracchi na 3 dni i rozmowy z zawodnikami Grealish zły na swoją rolę w klubie, no przykro mi, Gbamin cię wygryzł ze składu. Ostatnia symulacja w tym odcinku, gramy spotkanie z Nurembergą, zagramy składem podstawowym, Grealish wszedł za zawieszonego Gbamina. Martwi mnie, że Saracchi ma mało kondycji, znaczy ma tak no średnio kondycji, no ale nie mamy zmiennika na rezerwę. Nuremberga zajmuje obecnie ostatnie miejsce w tabeli. Gramy to spotkanie na wyjeździe i jest, wygraliśmy 1-0, ale widzicie to, Werner strzelił gola i ma kontuzję, więc to może być coś poważnego, bo został wywieziony do szpitala. Zobaczmy, koniec zawieszenia Gbamina, kontuzja zawodnika na 2 miesiące. Wypada nam Timo Werner, nasz podstawowy napastnik. I konferencja prasowa przed spotkaniem z Borussią Dortmund. No niestety, no, oczywiście zmotywujemy nasz zespół, ale niestety Werner w tym spotkaniu nie zagra. Po tym meczu kolejny trening. Za ten odcinek wam serdecznie dziękuję. W kolejnym odcinku zagramy dwa spotkania z Borussią Dortmund w ramach 1/8 finału Ligi Europy. Jak przed chwilą mogliście usłyszeć, bez Timo Wernera, ponieważ w ostatnim meczu z ligowym z Nurembergą nabawił się kontuzji. No musi sobie poradzić Poulsen na ataku. Do kolejnych odcinków komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!